Witamy w Homeacres Winter Tour 2022. Dzisiaj jest 4 stycznia i właśnie mieliśmy niesamowicie łagodną zimę i chcę pokazać Ci niektóre z jej efektów. Powinienem powiedzieć, że to wczesna zima, jesteśmy dopiero w połowie, a także jesteśmy w nowym obszarze, nadal nazywam go nowym obszarem, gdzie zaczęliśmy tylko rok temu, mniej niż rok temu, 9 miesięcy, z samą chwastowatą trawą. I to jest efekt. Teraz to piękny ogród, a ja stworzyłem playlistę na YouTube, więc możesz ją tam znaleźć. Cała sekwencja 5 filmów prowadzących cię od lutego, kiedy wyglądam na nieco niepewnego aż do listopada i naprawdę ładnych zbiorów, które mieliśmy po drodze. Oto nowe grządki ze szparagami. Możesz zobaczyć jeden lub dwa z tych małych pędów z ubiegłorocznego wzrostu. To jest to. Pierwszy, co około 2 stopy, 60 centymetrów, jest nowa korona szparagów, którą włożyłem w kwietniu, co pokażę w filmie. A pomiędzy nimi, ponieważ ziemia była naga zimą, pomyślałem, że mam kilka zapasowych roślin bobu. Miałem dużo zapasowych roślin bobu. To są ci panowie. Przeważnie to tylko rośliny okrywowe. Nie zamierzamy zapełniać tego grządki plonem bób, ale to po prostu coś, co rośnie przez zimę. Roślina okrywowa oznacza, że pokrywasz ziemię żywymi liśćmi. Pod warunkiem, że nie przeszkadzają lub oczywiście jeśli jest żywy liść, który jest faktycznie plonem, a gołębie trochę go podgryzły. To jest kapusta savoy, która została posadzona jako druga uprawa po zeszłorocznych groszkach. W lipcu. Spójrz, kolejne szkody wyrządzone przez gołębie. Więc to jest... Można stwierdzić, że to szkody spowodowane przez gołębie lub ptaki, ponieważ dziobią wokół żyłek i piłują brzegi liści w ten sposób. To były kalafior romanesco, bardzo ładne. Chętnie zostawiam te rośliny dla ptaków. Nie ma problemu. To jest botwina, którą prawdopodobnie zjadł jeleń. Sporadycznie pojawia się tu jeleń. Nic strasznego. Pierwszy jest tu sporo szkód, ale o tej porze roku to mnie nie martwi. No nie są to młode siewki, inaczej bym się tym zajął. Stosujemy siatki przeciw ptakom jako ochronę. Częściowo dlatego, że nie chcę, by króliki jadły tam żyto. Cóż, przepraszam, nie, to jest ziarno żyta. Więc to są niektóre ziarna żytniego zboża, które zasadziłem, aby może uzyskać ładne zbiory na chleb, ale tam nie ma wiele. Sprawdzam działanie, powtarzając test, mam mały młyn. To są sałaty, które zasialiśmy po zbiorach zimowej dyni. Pierwszy znowu to prawdopodobnie królik, ale mogłoby to być trochę gołębia jedzącego tę mizunę. Mamy tu mizunę i różne musztardy, które zbieraliśmy na zimowe sałatki. Bardzo smaczne. To jest bardziej klasyczna uprawa pokrywowa, więc jest zielona.
Musztarda, a jej odmiana nazywa się biała. To zielone liście Synapsis alba. Zostanie zabita przez mróz. Potrzeba -5, -23 Fahrenheita, aby ją zabić. Tutaj bób jest również rośliną okrywową, co oznacza, że nie zamierzam zbierać strąków. Rosną przez zimę. W maju możemy tu ponownie posadzić dynię. Nie mam pewności. Mój plan nie jest kompletny, ale jeśli zdecydujemy się to zrobić, w maju obcięlibyśmy rośliny, wierzchołki wrzucili na kompost, a korzenie zostawili w ziemi. Tutaj widzimy trochę kopania królika, ogród bez kopania. Pierwszy to jest rodzaj rzeczy, które robię, wiesz. Robię to głównie przez całą zimę i po prostu ciągle je wypełniam. Często wygląda to gorzej niż jest w rzeczywistości. Oto kilka ładnych zimowych sałatek. Widać, że wzrost jest niesamowity. Wiesz, pierwszy tydzień stycznia powinien być dość uśpiony. Nawet wczoraj kosiłem trochę trawy. Pierwszy znowu więcej szkód spowodowanych przez gołębie, więcej nor królików. Wiesz, to jest ogród zimowy. To nie jest jak lato, kiedy każdy centymetr kwadratowy jest pełen, ale niektóre rzeczy są cenne i chronimy je, ponieważ wkrótce nadejdą niesamowite wiosenne zbiory z tych roślin brokułowych. Więc to znowu jest siatka na ptaki, którą po prostu nałożyliśmy na górne słupki ogrodzenia i ramę z listew. Bardzo, bardzo proste. Pierwszy, siatka nie musi dochodzić do ziemi. Tak czy inaczej, znaleźliśmy to tutaj. Zależy to od twoich gołębi, ale to wystarczy, aby większość z nich tutaj zatrzymać. Inaczej byłoby za mało brokułów. Naprawdę lubią liście brokułów. Możesz zobaczyć tam na górze jeszcze więcej roślin brokułów. Zdejmujemy dolne liście i dlatego mają ten dość ładny wygląd palm. Myślę, że to również pomaga im przetrwać wiatr. Mieliśmy trochę wiatru, nie za dużo tej zimy. Ale może się to zdarzyć w każdym momencie i wiesz, że to dużo pracy. Jeśli próbujesz podpierać każdą z nich, stwierdzam, że ładnie się przechylają. A to odmiana o nazwie Claret do zbiorów w kwietniu. To jest szpinak Medania, bardzo fajna odmiana szpinaku, ale zobacz na liście. Sporo dziur o tej porze roku. Pierwszy znowu zima. Wiesz, to nie jest niesamowita obfitość i perfekcja lata. A najważniejsze jest często to, że patrzysz na rośliny, które pozostają przy życiu. I wyglądają na zdrowe. Wyglądają na zdrowe i silne dla mnie na tę porę roku. Jesteśmy na 51 stopni północy, co oznacza bardzo niski poziom światła. Pierwszy to jest duży czynnik zimą, tak samo jak temperatura, to ile światła masz. Więc jesteśmy na poziomie Nowej Fundlandii, południowej Kanady, znacznie mniej światła niż nawet na północy Stany Zjednoczone Ameryki.
To klasyczne zimowe ściółkowanie, bez kopania. Więc nałożyliśmy trochę kompostu na grządki, około 3 cm, nieco ponad cal. Pierwszy mniej więcej taka sama głębokość starego wióru drzewnego. Używamy starego wióru drzewnego, ponieważ mam trochę starego wióru drzewnego. Jeśli przechowujesz wióry drzewne przez rok, jeśli masz gdzieś miejsce do ich przechowywania, to dostajesz dostępność składników odżywczych dla organizmów glebowych, kiedy nakładasz je trochę stare jak to. Więc cała ta ziemia jest pokryta, nawet duża część, która jest uprawiana. Więc ponownie to jest brokuł. To były tutaj jesienne brokuły calabrese i mieliśmy wspaniałe zbiory. Pierwszy znowu popatrz na szkody spowodowane przez gołębie. Ale popatrz na brokuł niesamowite, więc w 1003. Wiesz, nawet w styczniu przechodzę tutaj i wyjmuję te małe pędy. Im starsze są rośliny, tym mniejsze są pędy, jak widzisz. Były tam jakieś duże, a największy ze wszystkich na środku to był pierwszy duży główka brokułu calabrese. A potem one wciąż rodzą owoce. Uwielbiam to, bo zimowa zieleń jest tak cenna. Pierwszy sałata to samo. Zimowy portulak tutaj, klejtonia, naprawdę dobrze rośnie w chłodnych temperaturach i przy niskim poziomie światła. Więc to trafiło do ziemi jako małe siewki 3 października 3 miesiące temu i już to jest jeden duży odcięty z każdej rośliny i możesz zobaczyć tam odrastanie, gdzie one wracają znowu. Idąc wokół tej strony ogrodu, mamy miejsce, które jest równoważne pełnowymiarowemu brytyjskiemu działkowi. Ma około 260 yardów kwadratowych lub metrów. Myślę, że to mogą być właściwie yardy i naprawdę, jeśli dostaniesz pełnowymiarową działkę, to dużo ziemi, może to być więcej niż potrzebujesz, ale zobaczysz, ile możesz na niej zrobić. Na przykład idąc od góry są teraz maliny, które zimują. Musimy je przyciąć, to są jesienne maliny, a potem znów wystrzelą od podstawy. Po prostu położymy na nich trochę wiórów drzewnych, prawdopodobnie wielokrotnie wysiane pory wyglądają naprawdę mocno. Można je zbierać w dowolnym momencie, zimą aż do kwietnia. To są grządki szparagów, gdzie są dwie grządki i obcięliśmy wszystkie wierzchołki. Wierzchołki włożyliśmy do tego, co jest ścieżką pomiędzy. To powoli się rozkłada niczym mulczy ze słomy. A szparagi zaczną rosnąć w kwietniu. Te brukselki są fantastyczne. Bardzo łatwe, bez kopania. Więc są drugim zbiorem. Posadziliśmy je po marchwiach, nie, przepraszam, podczas marchwi, więc były to marchewki, które zostały zasiane w marcu. Brukselki posadzone w czerwcu między marchewkami. Marchewki skończyły się w lipcu. Nie użyto dodatkowych nawozów. Więc wszystko to jest jednym zastosowaniem kompostu raz w roku i Bez dodatków czy nawozów. Wiesz, to jest prostota bez kopania. Przepraszam, ponieważ mam ograniczony czas i ja mam teraz świetnego pełnoetatowego pomocnika Adama. Pierwszy pomoc na pół etatu głównie do zbierania. Obecnie nie trwa zbiórka, więc nie dzieje się tu wiele. Och, trochę zbieramy. Tutaj mamy kilka ładnych kapust. Będziemy zbierać niektóre małe główki, te pośrednie, specjalnie sadzę je blisko siebie, aby można było zebrać niektóre jako przerzedzenia na zimowe zielenie, naprawdę słodkie i delikatne. Teraz przyjrzyjmy się stosom kompostu. Więc mamy serce ogrodu. Oni są również w środku ogrodu. Ten kompost ma około 8 miesięcy. I możesz zobaczyć, jak wygląda dość drzewnie, jest tam sporo drzewnych kawałków. A to mogłoby być, zastanawiam się, czy to gniazdo myszy. Och, nie wiem, co tam naruszyłem. To jest niesamowite w kompoście. Nigdy nie wiesz do końca, co znajdziesz, a to, co naprawdę chciałem ci pokazać, to te bryły tutaj. A tak właśnie je rozdrabniamy, gdy rozsypujemy kompost. Ładując taczki, zaczyna się od dość dużych kawałków, które można rozbić. Nazywa się to widły do obornika. To jest to, czego chcesz, lepsze od widły do kopania, ma dłuższe i cieńsze zęby. A potem masz też ładny, luźny kompost, który po prostu sypiemy na grządki, tak jak to. Grudki są w porządku, taka grudka to żaden problem. Możesz zobaczyć, że mogłoby się to rozpaść, jeśli byś chciał. Ale pogoda to zrobi, a wiosną masz piękną powierzchnię do sadzenia i tak przygotowujemy nasze grządki. Sprzedaliśmy dużo książek. To wszystko karton z pudełek, który moglibyśmy wykorzystać do dalszego ściółkowania. W tej chwili nie jestem pewien. Tutaj mamy puste stanowisko, które otrzyma kompost z tego stanowiska. Możemy wysunąć te małe kawałki i przekręcić kompost stąd tam. Ten stos kompostu skończył się mniej więcej 2 miesiące temu. Zaczęliśmy tworzyć ten stos, który jest dopiero w połowie pełny. Zimowe zapełnianie kompostownika jest czasochłonne. Nie dostajesz tyle zieleni. To naprawdę niezwykłe trawa, którą kosiłem wczoraj, zielona i brązowa. Pierwszy to upał prawdopodobnie nie skończy się do połowy marca. Kolejne 2 miesiące, 2,5. A tutaj. Ten ogród ma zaledwie 1/3 akra, 1300 metrów kwadratowych, a mimo to dzieje się tu tak wiele. Pierwszy z tą piękną metodą bez kopania, gdzie nie musisz się zbytnio martwić o chwasty. Jak o mój Boże, właśnie zauważyłem tam ostrożeń w łóżku z czosnkiem. Wiesz, tego łóżka z czosnkiem nie odchwaszczaliśmy. Nie musieliśmy go odchwaszczać. Ma na wierzchu kompostowy ściółkę. Jeśli możesz zrobić lub kupić kompost bez zbyt wielu nasion chwastów.
To oczywiście ułatwia sprawę, teraz po prostu podniosę to, żeby pokazać Ci, co się dzieje. Bo to znowu na styczeń jest dość zaskakujące. Zaskakuje mnie. To są grochy i zostały posadzone na strzałki grochu. Więc tutaj zbieram strzałkę grochu. Istnieją różne metody uprawy grochu. Dzięki temu rośliny będą się rozrastać od podstawy, dając obfite plony. Możesz zobaczyć, jak ich rośliny wypuszczają nowe pędy. Więc to sadzenie, które wygląda na to, że przetrwa zimę, ale oczywiście jest jeszcze trochę za wcześnie, żeby to stwierdzić, mogłoby dawać plony strzałek grochu aż do maja. Wow, powstrzymam się od pokusy, żeby to zjeść, ale to byłby bardzo smaczny przekąsek. Wrócę do tego później. Tutaj mamy bardziej klasyczne zimowe zbiory, szwedki, pod którymi posadziłem sałatę jagnięcą. To kolejne typowe zimowe zbiory buraków. Nasiona są siane wielokrotnie. My właściwie przeszliśmy i wyeliminowaliśmy mniejsze, zostawiając większe, ponieważ lepiej się trzymają i nadają się do jedzenia. Mimo swoich rozmiarów są niezwykle delikatne. Oto mały test. To metoda kop nie kop. Tę grządkę skopałem 4 tygodnie temu i umieściłem kompost w rowach. Ta miała kompost na wierzchu, taka sama ilość kompostu. Zazwyczaj nie sadzę ich zimą, ale nagle pomyślałem, że mogę, ponieważ znowu mieliśmy zapasowe rośliny. Pierwszy bób groszek, sałata jagnięca, trochę trybuli. Prawdopodobnie nie będzie zbyt wiele do zbioru, ale zamierzamy przyciąć rośliny na początku marca i je zważyć. Tylko po to, aby dać pomysł, ile wzrostu następuje kopanie, nie kopanie. W tym okresie tuż po kopaniu. Tutaj mamy mały ogród, który pokażemy Ci ponownie na filmie. W marcu oraz szklarnię. Zebraliśmy stąd te sałaty, które posadziliśmy w ziemi w połowie października, więc to było 11 tygodni temu. Do tej pory zebrały 3 zbiory i po prostu nie przestają dawać, to niesamowite. Szczególnie sałata, właściwie to odmiana zwana głównie Grenoble Red, moja ulubiona zimowa sałata. Tutaj przeprowadzam jedno lub dwa doświadczenia z rozmnażania zimą. Mam trochę miejsca. Otrzymałem ten kompost. Na razie nie zdradzę, co to. Powiem o tym więcej później. Porównaj wzrost roślin. Ten koniec to kompost, który otrzymałem do przetestowania. To Moorland Gold kompost, którego zwykle używam. To są bób, które zasiano je 10 grudnia. O, to niesamowite.
10 grudnia to zaledwie 4 tygodnie i nieogrzewana szklarnia o tej porze roku. Ale to tylko po to, aby zilustrować różnicę. Pierwszy zbliża się czas roku, kiedy my wszyscy będziemy kupować trochę kompostu do doniczek. Jeśli prowadzisz rozmnażanie w ten sposób, co polecam, to zazwyczaj kupowany przez ciebie kompost jest dobry. Pytanie, który wybrać. Naprawdę trudno to stwierdzić, patrząc na etykietę. Malingold to mała firma, z której korzystam, więc lepiej, żebyście jej nie zalewali. Są dość niezawodni, ale wiesz, są też inni, po prostu różnią się z roku na rok. To naprawdę irytujące. Mógłbyś zrobić swoje. Coraz częściej to robimy, ale potrzebujesz suchego kompostu do przesiania. Jeśli masz odpowiednio suchy kompost, przesiej go przez sito o średnicy 4 mm. Sito. Wymieszać go może z odrobiną wermikulitu lub perlitu. Coś, co go rozjaśni i wprowadzi trochę więcej powietrza. Spróbuj. Ech, może się okazać, że jest lepszy niż to, co możesz kupić, ale oczywiście potrzebujesz dość dużo. Możesz chcieć go do swoich grządek. Tunel foliowy? Ta rama zazwyczaj pozostaje w środku. Wyjąłem ją przed nagraniem, żebyśmy mogli przejść. Idea ramy polega na tym, aby trzymać z dala króliki, psy i inne zwierzęta. A potem nie zamykam drzwi. Tych drzwi nie zamykano całą zimę, ponieważ chcę, aby powietrze krążyło na górze. Ponadto ten tunel foliowy nie był podlewany od ostatniego zbioru, więc ostatnie podlewanie miało miejsce około 12 grudnia. To już ponad 3 tygodnie temu, a jak widać powierzchnia jest faktycznie sucha. Jest tam bardzo sucho, co jest w porządku, ale pod spodem jest nadal wystarczająco wilgotno. Zaletą braku podlewania jest to, że liście pozostają suche. W tym okresie roku, w tym klimacie, który jest bardzo wilgotny, łatwo mogą pokryć się pleśnią i mchem, a ty widzisz, jak zdrowo wyglądają, będąc bardziej suche niż mokre. Zdejmujemy więc zewnętrzne liście, nawet sałatę, między którą posadziliśmy czosnek na środku. To jak darmowa uprawa czosnku. Sałaty zostały już dwukrotnie zebrane. Żadnej z nich nie obcinamy, po prostu zrywamy zewnętrzne liście. Pierwszy pokażę to w innym filmie dość szybko. Możesz zobaczyć całą sekwencję. A w środku tej sałatki z kapusty mamy wiele różnokolorowych musztard, jest też trochę kolendry, trochę rukoli, jarmużu i trybuli. Z sałatki zimowej można uzyskać niesamowite smaki, więcej niż latem właściwie. A w tym klimacie, który nie jest zbyt zimny, mamy trochę mrozu. Te rośliny znoszą mroźne temperatury, ale są chronione przed większością warunków pogodowych, więc mają ładne liście.
Oto ogród ziołowy, który pokazaliśmy w filmie w czerwcu. Wyglądało bardziej letnio wtedy. Właściwie to jest miłe na zimę. Pierwszy możesz zobaczyć na przykład szałwię fioletową, szałwię, różne tymianki i rozmaryny. Z tyłu jest kilka różnych rodzajów rozmarynu. Muszę przyciąć ten jeden tekst. Nazywa się to szałwia ananasowa i koper włoski tam. Wiele różnych smaków rośnie tutaj. Znowu łatwa w utrzymaniu, bez kopania. Tym razem położyliśmy więcej wiórów drewna na wierzchu. To są stare wióry drewna, dwuletnie wióry. Więc nie są szczególnie bogate w składniki odżywcze, ale mają piękną strukturę i są świetnym pokarmem dla wielu organizmów w glebie, a przede wszystkim budują sieci grzybów. Pierwszy oto jesteśmy z powrotem na nowym obszarze. Zobacz, co jest za mną. Jack właśnie poszedł po kawałek sprzętu. Potrzebuje lasera do sprawdzania poziomów. A dzisiaj rano byliśmy... Solidnie pracowaliśmy nad tym żywopłotem. Tam w dalekim rogu jest Adam. Kończy demontaż ogrodzenia. Więc to pole było ogrodzone dla koni około 15 lat temu i dużo tego ogrodzenia zostało całkowicie zarosnięte przez jeżyny. Prawie go nie widzieliśmy. Pierwszy tylko dziś rano, wszystko to wydarzyło się od 8. Jack za pomocą koparki usunął całą zieleninę. On zamierza to potem rozbijać, tak jakby robić mulcz i teraz kopie tam dół. Zobaczysz to w filmie, który prawdopodobnie wydamy za około miesiąc. Może to wymagać trochę montażu. Pierwszy pomysł polega na tym, że mamy nadzieję, że będzie to źródło wody. Z odprowadzeniem terenu prowadzącym do miejsca, w którym teraz stoję, jest to staw, a to jest dziura, którą Adam wykopał około 3-4 tygodnie temu. Po prostu zobacz, jak wygląda gleba, sprawdź, jaki jest poziom wody. To na pewno daje nam dobre pojęcie na ten temat. Poziom wody jest nieco niższy, niż bym chciał. Było to aż do 30-40 centymetrów więcej niż to ponad stopę. Po świętach Bożego Narodzenia, a teraz znowu padło. Więc będzie interesujące utrzymanie wody w tym stawie i ile możemy zdobyć. To jest niższy poziom gliny, który Jack, jeśli naciskasz go tak, to nazywa się ugniatać. Ugniatać glinę i tworzyć dla niej nieprzepuszczalną warstwę. Mam nadzieję, że podobało Ci się tu rozejrzeć. Będzie tu dużo do zobaczenia. Pamiętaj, że więcej moich filmów możesz zobaczyć na platformie Retrieve, gdzie masz AI, które pomoże Ci znaleźć całą różnorodność treści. Jest tam dużo informacji, które podzieliłem się podczas tej małej wycieczki. I tak, wrócimy tu pewnego razu wiosną, żeby zobaczyć, jak postępują prace.